Pierwsze zagranie, jakie chcę Wam pokazać, to tak zwany manekin, czyli zamarkowanie przyjęcia piłki z jednoczesnym ruchem już do przodu w kierunku, w którym leci piłka. To zagranie przydatne jest zwłaszcza na skrzydle, gdy chcemy ominąć zawodnika, który nas kryje. Musimy tylko się upewnić, że ten zawodnik nie stoi na linii piłki i gdy wykonamy tego manekina, ta piłka nie leci bezpośrednio do niego, tylko gdzieś obok, tak żebyśmy mogli sami do niej dobiec, a przeciwnik, który nie spodziewa się takiego zagrania, będzie raczej myślał, że piłkę przyjmujemy i ją chcemy rozegrać. A tutaj zamiast tego rozegrania, przyjęcia piłki, automatycznie lecimy dalej z piłką i omijamy w ten sposób zawodnika. Ten trik można wykonywać w każdym miejscu na boisko. Wystarczy w momencie, gdy piłka leci do zawodnika, którym chcemy wykonać manekina, wciskamy przycisk R1 bądź RB na Xboxie i w ten sposób nasz zawodnik zamiast przyjąć piłkę, leci z nią dalej w kierunku, w którym piłka została zagrana. Drugim zagraniem jest rozegranie piłki z rzutu wolnego na krótko, czyli pierwszym piłkarzem robimy fake shot zamiast strzelać, drugim podajemy do niego, gdy ten wybiega już na czystą pozycję i strzelamy, bądź inaczej rozgrywamy sytuację. Także tutaj mamy pełną dowolność. Ważne, żeby po prostu podbiegając pierwszym piłkarzem do piłki zrobić zwykły fake shot, on nad nią przeskoczy, a następnym piłkarzem zwykłym podaniem podać do niego. Oczywiście gałką trzeba wycelować w tego piłkarza, żeby podanie poszło do niego. No i bardzo łatwo w ten sposób stworzyć sobie sytuację bramkową. I trzecim sposobem na oszukanie przeciwnika jest stare, dobre sombrero. Musimy być odwróceni plecami do obrońcy, stoimy, puszczamy lewą gałkę i prawą gałką wykonujemy ruch do przodu, do przodu i do tyłu. Czyli przód, przód, tył i w ten sposób robimy El Sombrero i w ten sposób przerzucamy piłkę nad obrońcą, który często nie spodziewa się, że gdy jesteśmy <laughs> odwróceni do niego plecami, nagle znajdziemy się przed nim w polu karnym. Także tutaj bardzo łatwo można się przedostać przez linię obrońców i stworzyć sobie sytuację bramkową. Oczywiście potrzeba do tego zawodnika, który ma 5 gwiazdek sztuczek. To by było na tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do następnego.